Wilk workowaty, czy faktycznie był najsilniej gryzącym ssakiem drapieżnym w stosunku do masy ciała, jaki kiedykolwiek istniał? Albo przynajmniej spośród tych, który, które do tej pory odkryto. Jak twierdzi to badanie z dwa tysiące piątego roku, Thylacoleo carnifex B F Q sto dziewięćdziesiąt cztery. Tu jest jakieś jedno zwierzę, które ma dwa więcej, ale pomińmy to, skupmy się na wilku workowatym. B F Q sto dziewięćdziesiąt cztery, V S lew sto dwanaście, V S hiena, Crocuta crocuta, cętkowana sto siedemnaście. I według tego badania lew workowaty miał sześćdziesiąt pięć procent większą siłę gryzienia na kłach niż tej samej masy hiena. No to sprawdźmy, czy tak jest naprawdę. I czy coś im się czasem nie pomyliło może. Tu jest długość czaszki największej znalezionej lwa workowatego, długość dwadzieścia pięć przecinek sześć centymetra, dwieście pięćdziesiąt sześć milimetrów. Szacowana masa od stu dwudziestu siedmiu do te-, tego egzemplarza do stu sześćdziesięciu czterech, a po środku jest coś tam sto trzydzieści jeden kilo. Także ja biorę ten, ten, znaczy średni wynik byłby nawet większy masy, ale weźmy to sto trzydzieści kilo, że ważył ten osobnik z długością czaszki dwadzieścia pięć przecinek sześć centymetra. Tak wygląda czaszka wilka workowatego, yy, lwa workowatego, przepraszam. To jest rzut od dołu, otwory w łukach jarzmowych, to jest rzut z boku i to jest rzut z góry. Teraz jak czaszka ma dwadzieścia pięć przecinek sześć centymetra, to jej szerokość ma dwadzieścia centymetrów po proporcjach tej czaszki. I co mi wyszło? Hmm, skroniowy dwieście dwadzieścia cztery centymetry kwadratowe, łącznie oczywiście, oba podaję. Żwacz sto czterdzieści cztery centymetry kwadratowych. Przełożenie podskroniowy. A, wilk workowaty tutaj ma siekacze. On ma zredukowane kły, które znajdują się mniej więcej tutaj. Są bardzo małe. Także liczymy dźwignię pod te kły, nie pod siekacze. Tutaj dźwignia oczywiście jest dużo lepsza na kłach niż na siekaczach od osi obrotu. Także dźwignia na skroniowych pod kły wynosi trzy przecinek sześć i siła dla skroniowych tysiąc osiemset siedemdziesiąt newtonów i co ciekawe, dla żwaczy wyszła identyczna siła, pomimo że przekrój poprzeczny łączny żwaczy jest u lwa workowatego mniejszy niż mięśni skroniowych, z tego względu, że ma dużo lepszą dźwignię dla żwaczy wynoszącą dwa przecinek trzy. I też weszło tysiąc osiemset siedemdziesiąt newtonów dla żwaczy łącznie, trzy tysiące siedemset czterdzieści newtonów siły na kłach. Licząc oczywiście dla trzydziestu newtonów na centymetr kwadratowy przekroju poprzecznego mięśni szczęk. I B F Q z tego wychodzi trzysta pięćdziesiąt dwa. Bo ja liczę dla optymalnego kąta szczęki, wrotam dla maksymalnie otwartych szczęk, gdzie B F Q spadnie dwukrotnie mniej więcej i tak dalej, i tak dalej. Co by się zgadzało z jego B F Q sto dziewięćdziesiąt cztery, mi tam wyszło sto siedemdziesiąt sześć, pod sto osiemdziesiąt, pod jego kąt. Albo mo-, może nawet tyle co on, bo zależy jak to mogło mocno otworzyć kąt. Jak on dokładnie liczy, on tam nie podaje dokładnie jak liczy. To są trochę ściemniacze, dobra. I teraz porównajmy do hieny. Co mi wyszło dla hieny? E, u hieny różnica między mięśniem skroniowym jeden do jeden to by było mniej więcej tak. Różnica pomiędzy mięśniem skroniowym a żwaczem jest dużo większa niż u lwa workowatego, ponieważ mięśnie skroniowe łącznie u hieny są, są, mają dwukrotnie większy przekrój poprzeczny niż żwacze. I wyszło dla hieny skroniowe łączny przekrój dwieście centymetrów, żwacze łączny przekrój sto centymetrów. Z wszystkich rzutów, od dołu, od góry i tak dalej, licząc. Wiadomo, tu jest rzut od dołu, nauki jarzmowe. To razy to, razy dwa dla żwaczy. sto centymetrów dla żwaczy, dwieście dla skroniowych, czyli dwa razy więcej dla skroniowych. V S u lwa workowatego wyszło to samo dla skroniowych i dla żwaczy. Ale mniejsza z tym, łączny przekrój trzysta centymetrów kwadratowych. Dźwignia podskroniowy u hieny jest lepsza, ponieważ ma bardzo mocno rozwinięty, ma bardziej dłuższy, mocniej rozwinięty wyrostek dziobiasty niż lew workowaty. Przez to dźwignię ma lepszą pod kły, ale niewiele lepszą, bo trzy trzy wyszło, a u lwa workowatego z skroniowych na kły wyszło trzy sześć. I tutaj źle założyli, jak widać, staw żu-, staw, w, staw żuchwowy, bo jest poniżej, jak to się nazywa, panewka, nie wiem. W każdym razie nie jest na swoim miejscu. I przełożenie pod żwacz wyszło dwa przecinek osiemdziesiąt dwa osiem.
Czyli tutaj przełożenie ma dużo gorsze hiena niż lew workowaty pod żwacz. I tak siła dla skroniowych tysiąc osiemset dwadzieścia newtonów około, siła dla żwaczy na kłach tysiąc osiemdziesiąt newtonów. Łącznie siła wyszła dwa tysiące dziewięćset newtonów siły na kłach dla hieny. V S lew workowaty trzy tysiące siedemset czterdzieści newtonów, czyli niby lew workowaty gryzie sporo silniej, ale to i tak, tylko że jest jeden haczyk, ponieważ ten lew workowaty waży sto trzydzieści kilo, a ten, a hiena waży osiemdziesiąt pięć kilo. I teraz jak przeliczyć po wzorze na B F Q dla obu zwierząt pod ich masę ciała, to się okazuje, że hiena ma B F Q trzysta czterdzieści osiem na optymalnym kącie szczęk dla kłów, a wilk workowaty trzysta pięćdziesiąt dwa. Czyli gdyby ten wilk workowaty, w, przepraszam, lew workowaty ważył dokładnie tyle samo co hiena, to różnica w sile ugryzienia na kłach wyniosłaby praktycznie zero. V S, profesor S. Wro z dwa tysiące piątego roku wyliczył B F Q na kłach dla lwa workowatego sto dziewięćdziesiąt cztery, a dla hieny cętkowanej sto siedemnaście, czyli sześćdziesiąt pięć procent większa siła ugryzienia lwa workowatego na kłach, gdyby ważył tyle samo co ta hiena. Podczas gdy z moich obliczeń wynika, że te zwierzęta gryzą praktycznie z taką samą siłą dokładnie na kłach, gdyby ważyły tyle samo. I teraz co mi się wydaje, skąd jest jego błąd? Ponieważ on liczy, on ma stary wzór, co pokazywał w tym filmie z hieną cętkowaną, który potem wkleję pod moim filmem, i on liczy tylko po otworach w łukach, e, między łukami jarzmowymi a mózgoczaszką e, powierzchnię przekroju mięśni szczęk, czyli z tego zrzutu z góry i z dołu. I o ile w przypadku wilka workowego, sorry, lwa workowatego się to zgadza, ponieważ u niego łuki jarzmowe praktycznie idą aż do samego końca ee, grzebienia strzałkowego pod mięśnie skroniowe, czyli to jakby jest jedna, jedna wielka całość, to proszę spojrzeć, jak to wygląda u hieny. U hieny to nie jest jedna wielka całość, tak jak u lwa workowatego, tylko mięśnie skroniowe wybiegają daleko poza, poza łuki jarzmowe. I tu jest błąd tamtą metodyką, co on liczy, V S yy, w porównaniu do prawidłowej metody, którą powinno się to liczyć, ten przekrój mięśni szczęk. Dla hieny nie można liczyć tak jak dla lwa workowatego po samych otworach łuków jarzmowych, ponieważ mięsień skroniowy u hieny wystaje daleko tutaj z tyłu, poza, gdzie jest największa powierzchnia przekroju poprzecznego mięśni skroniowych. Stąd dla hieny wyszło mu dużo za mało niż naprawdę jest.
I stąd wyszły mu takie różnice w sile ugryzienia, gdyby te zwierzęta na kłach ważyły tyle samo. V S naprawdę nie ma praktycznie różnic w sile ugryzienia między hieną cętkowaną współczesną a wilkiem workowatym, gdyby ważyły tyle samo, czyli tamte osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć kilo. Oba zwierzęta, także według mnie ten lew workowaty to jest overhyped bullshit. I nie jest to najsilniej gryzący ssak drapieżny w stosunku do masy ciała, jaki istniał. Zresztą tam są też inne jakieś tam hienodony czy coś takiego. Hyenodon coś tam, który prawdopodobnie gryzł jeszcze silniej niż hiena i lew workowaty, także i tak i tak by nie był najsilniej gryzącym. Tylko po prostu to chciałem wyjaśnić, że on to prawdopodobnie źle policzył przez złą metodykę pomiarową starą. Nie wziął pod uwagę tego, że te mięśnie skroniowe wystają u hieny tutaj daleko dalej niż u lwa workowatego, u którego są praktycznie równo z żwaczami. Wszystko jest.